Zanim osiągniesz cokolwiek w życiu, musisz zapragnąć tego tak bardzo, jakby twoje życie od tego zależało. A większość ludzi nie pragnie, oni tylko marzą. W tym filmie pokażę Ci, jak przekształcić marzenie w żarzący się ogień, który zaprowadzi cię do sukcesu. Napoleon Hill pisze, że pragnienie to punkt wyjścia wszelkiego osiągnięcia. Nie wiedza, nie talent, nie szczęście, tylko wewnętrzne pragnienie, które staje się obsesją. Pragnienie to nie jest życzeniem, to plan, pasja i działanie. Przekazujemy dokładnie, co Napoleon Hill opisał w 6 krokach. 1. Dokładnie określ, ile pieniędzy chcesz zdobyć. 2K. Określ, co dasz w zamian. 3. Ustal dokładną datę osiągnięcia. 4. Stwórz plan i zacznij działać od razu. 5. Napisz jasne oświadczenie, afirmacje. Czytaj je na głos 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Te 6 kroków to fundament. Ale nie zadziałają, jeśli twój płomień jest słaby. Musisz naprawdę chcieć. Większość ludzi mówi, chciałbym mieć więcej pieniędzy, ale nie robią nic. To nie jest pragnienie. To leniwa myśl. Pragnienie to wstajesz wcześniej, działasz mimo strachu, odrzucasz opinie innych. Pragnienie zmienia twoje zachowanie. Dlatego dziś zapytaj siebie, czy naprawdę chcesz tego, co mówisz, że chcesz? Czy masz plan działania? Czy czytasz swoje cele na głos każdego dnia? Jeśli obejrzałeś ten film do końca, to znaczy, że coś w tobie już się zmienia. Ale to nie wystarczy. Musisz działać. Napisz swoje pragnienie, wypowiedz je na głos. I wracaj tu codziennie, żebyśmy razem rośli. Zasubskrybuj kanał Mentalność Bogactwa i bądź od początku z nami. Idziemy po 1 000 000 subskrypcji. Ty też możesz tam dojść, zaczynając od jednej decyzji. Naprawdę zapragnąć.